Typowe sterowniki roletowe umożliwiają zamykanie i otwieranie rolet tylko z użyciem tradycyjnych przycisków. Zrealizowanie nawet najprostszego centralnego sterowania wymaga połączenia wszystkich okien centralną pięcioprzewodową linią sterującą. Radiowe sterowniki rolet dostępne w ramach zestawów Smart osiem sześć osiem upraszczają budowę takiego sterowania, dodatkowo dają możliwość zdalnego sterowania według potrzeb każdą roletą niezależnie, a także zapewniają pełną automatyzację zamykania i otwierania w zależności od pory dnia oraz innych zdarzeń. Roletami możesz zdalnie sterować zarówno z domu, jak i wszędzie tam, gdzie masz dostęp do internetu za pomocą przeglądarki internetowej, telefonu czy tabletu. Montaż jest wyjątkowo prosty. Roleta z napędem powinna być już zamontowana w oknie, a wyłączniki krańcowe wyregulowane. Radiowy przełącznik roletowy montujemy w puszce podtynkowej o podwójnej głębokości. Wystarczy podłączyć go do zasilania dwieście trzydzieści woltów oraz doprowadzić do niego czterożyłowy przewód zasilający silnik rolety. W przeglądarce internetowej otwórz stronę centralki. W centralce uruchom tryb dodawania nowych urządzeń. Naciśnij przycisk serwisowy przekaźnika trzy razy w ciągu półtorej sekundy. W przeglądarce na stronie centralki zatwierdź dodanie przekaźnika. Możesz zmienić jego nazwę oraz przydzielić do pomieszczenia. W celu uruchomienia kalibracji położenia rolety naciśnij przycisk serwisowy przekaźnika i przytrzymaj go przez trzy sekundy. Roleta ruszy do góry, zatrzyma się, następnie całkowicie zamknie i ponownie całkowicie się otworzy. Jeżeli roleta rozpoczęła kalibrację od ruchu w dół, należy zamienić miejscami przewody zasilające silnik. Następnie podłącz przewody przycisków ściennych. Sprawdź, czy kierunki ruchu rolety są zgodne ze strzałkami na przyciskach. Jeśli są odwrotne, należy zamienić miejscami przewody w zaciskach. Oprócz zdalnego sterowania roletami z domu lub spoza niego, możesz w prosty sposób zaprogramować automatycznie czynności, takie jak otwieranie i zamykanie rolet o określonej porze lub reakcje na inne zdarzenia. Na szczególną uwagę zasługuje wbudowany w centralkę kalendarz słoneczny. Umożliwia on bowiem zaprogramowanie otwierania i zamykania rolet zgodnie ze wschodem i zachodem słońca. Jest to znacznie bardziej wygodne niż sterowanie na podstawie zegara, który trzeba co kilka tygodni korygować.
Radiowe sterowniki roletowe pełnią dodatkowo funkcję wzmacniaczy zasięgu dla pozostałych urządzeń bezprzewodowych z zestawów Smart osiem sześć osiem. Dzięki temu masz gwarancję ich pewnej pracy i sterowania urządzeniami zarówno w domu, jak i jego pobliżu. Kliknij w wybraną miniaturkę, aby zobaczyć film o jeszcze innych możliwościach tego systemu.